Komisja Kultury i Środków Przekazu przede wszystkim współpracuje, interesuje się działalnością Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego i szerszym zakresem w ogóle wszystkich spraw, które dotyczą kultury polskiej i naszego dziedzictwa narodowego, a także rynkiem medialnym, przede wszystkim jeśli chodzi o ten obszar mediów publicznych. Na posiedzeniach Komisji Kultury i Środków Przekazu zajmujemy się projektami legislacyjnymi, ustawami, które dotyczą obszaru kultury, polskiego dziedzictwa narodowego i obszaru medialnego, ale także co roku przygotowujemy projekty uchwał, aby następnie Sejm mógł uchwalić patronaty roczne, aby uczcić wybitnych polskich twórców kultury, czy w ogóle wybitnych Polaków, a także interesujemy się, odwiedzamy na przykład rozmaite instytucje kultury, tak w Warszawie, jak i w miarę możliwości w trakcie wyjazdów także odjeżdżamy w różne miejsca na terenie Polski. Niedawno chociażby Komisja Kultury i Środków Przekazu odwiedziła między innymi Krosno, Trzcinicę, Żarnowiec, Bóbrkę i Sanok, między innymi ze względu na rok Ignacego Łukasiewicza, twórcy światowego przemysłu naftowego, i rok Marii Konopnickiej, twórczyni Roty, wybitnej poetki. Jak najbardziej. Kultura ludowa, kultura ta, która jest tworzona przez szereg wybitnych artystów w lokalnych społecznościach, która nie zawsze jest nagłośniona, nie zawsze jest medialnie przedstawiana, no jest bardzo ważnym elementem naszych lokalnych wspólnot, które razem tworzą naszą wspólnotę narodową, a kultura jest tym, co nas wyróżnia w obecnym świecie i trzeba dbać o właśnie każdy przejaw polskiej kultury. Myślę, że nie, że właśnie kultura ludowa, która jest bardzo szerokim obszarem działalności artystycznej, działalności Polaków, jest jednak mało rozpowszechniona, mało przebija się do ogólnopolskich mediów i w związku z tym poziom wiedzy o niej jest troszkę zbyt mały, a szereg właśnie cennych przejawów działalności artystycznej wielu wybitnych twórców jest, można powiedzieć, zupełnie nieznanych. Dlatego trzeba no, takie właśnie spotkania jak dzisiaj, ale także nagłośnienie ich chociażby w lokalnych mediach, no to myślę, że sprzyja temu, aby stała się bardziej znana. Myślę, że bardzo cenne jest też organizowanie różnych warsztatów artystycznych, tak aby właśnie ją propagować, czy poszukiwać różnych pomysłów, jak na przykład to, o czym dzisiaj mówiliśmy, że być może przy trasie, przy drodze ekspresowej S dziewiętnaście Via Carpatia można by było organizować plenery rzeźbiarskie chociażby.